Cześć, cześć kochani. Lekcja piąta. Słuchajcie, kolejny olejek. Dzisiaj w lekcji piątej muszę się tak schylać, bo mi się tu okulary odbijają. Nie chcę, żebyście mieli wrażenie, że patrzycie w jakieś w ogóle, nie wiem w co, w lustra. Więc olejkiem w lekcji piątej jest jeden z moich ulubionych i takich olejków, od których myślę, że warto jest zacząć swoją przygodę. Popularna mięta pieprzowa. Po prostu. Kto lubi, jakie ma sposoby, bardzo chętnie poczytam potem w komentarzach. Natomiast ja Wam tutaj kilka sposobów użycia mięty pieprzowej przedstawię, ale najpierw powiem, jakie ma działanie mięta pieprzowa. Więc mięta pieprzowa jest na pewno popularną rośliną leczniczą i od wieków jest wykorzystywana w medycynie ludowej. Polepsza proces trawienia i poprawia metabolizm. No i teraz, jakie są główne działania mięty pieprzowej? Oczywiście przeciwzapalne, antybakteryjne, przeciwgrzybicze, endopasożytnicze, pomaga obniżyć gorączkę, wspiera powrót do zdrowia przy przeziębieniach, przy grypie, pomaga w mdłościach i różnych dolegliwościach trawiennych. Również też przy chorobie lokomocyjnej może się bardzo fajnie przydać. Przynosi ulgę w bólu brzucha, głowy, zęba, ma działanie wykrztuśne, wykazuje również działanie przeciwzapalne w układzie jelitowym i moczowym. Chociaż też fajne jest, że odstrasza insekty, a w tym pająki. Kto mieszka w Anglii, ten wie, że tam są ogromne pająki, bo ja to kilka razy już też mówiłam i też mam sygnały od dziewczyn, że świetnie odstrasza te wstrętne pająki <laughs> w Anglii. Oczywiście orzeźwia, dodaje energii, wspomaga naszą koncentrację, odświeża i chłodzi, oczyszcza drogi oddechowe, jest pomocny przy alergiach, połączony z lawendą i z cytryną i świetnie komponuje się z czekoladą, jak ktoś lubi. Jak stosować miętę pieprzową? Można na kilka sposobów. Bardzo fajne jest rano zamiast kawy na przykład, jak ktoś się oducza pić kawy, czy kawa go pobudza, to spróbować mięty pieprzowej. Wystarczy jedną kropelkę rozetrzeć w dłoniach, zrobić kominek zapachowy, wetrzeć sobie oczywiście w skronie. Uwaga na oczy, bo jest bardzo mocna i pobudka jest gwarantowana bez kawy. Oczywiście można dodać <clears throat> kilka kropel do dyfuzora, gdy czujesz na przykład brak energii. W przypadku dolegliwości żołądkowych dodać jedną lub dwie krople do naszej pustej kapsułki wegańskiej. Oczywiście z nośnikiem zmieszać i popić wodą. Połknąć, popić wodą.
Pod język jedną kroplę dla odświeżenia oddechu, ale uwaga, bo to naprawdę ma moc. Nie każdy jest w stanie to, wiecie, wytrzymać. Ja na przykład nie, ale znam takie osoby, które na spokojnie. Jeśli potrzebujemy takiego energetycznego wzmocnienia, na przykład po południu, można połączyć krople olejku mięty pieprzowej oraz olejku z pomarańczy, przepraszam, i na przykład z kadzidłowca. Rozetrzeć w dłoniach i wdychać przez około minutę. <clears throat> Jeżeli mamy zatkany nos, też rozcieramy w dłoniach krople olejku miętowego i też wdychamy, żeby nam tutaj wszystko się oczyściło i fajnie, wiecie, przeczyściło, nie? Połączony z olejkiem lawendowym doskonale sprawdza się w łagodzeniu na przykład bóli mięśni. Jeżeli mamy też migrenę, też fajnie posmarować jest olejkiem mięty pieprzowej skronie i kark. Jeżeli mamy długą podróż przed sobą samochodem, jest bardzo świetna, sprawdzi się na pobudzenie, też może być jako zamiennik kawy. <clears throat> W czasie upałów doskonale nas schłodzi, rozetrzeć. Wystarczy wtedy krople w dłoniach i następnie na przykład posmarować kark i ramiona. Z czym fajnie jest mieszać miętę pieprzową? Dobrze komponuje się na przykład z olejkiem oregano, z majerankiem, z eukaliptusem, rozmarynem, drzewkiem herbacianym, grejpfrutem, lawendą, cytryną czy pomarańczą. Oczywiście też w kuchni może nam się przydać, tak jak już wspomniałam, do czekolady. Bardzo fajna sprawa, dziewczyny też dodają moje też do kawy, na przykład, zależy kto co lubi. Mięta pieprzowa jest bardzo popularna, jest to taki podstawowy olejek, który myślę, że każdy powinien mieć. Jestem bardzo ciekawa, jak Wy używacie mięty pieprzowej. Może ktoś tutaj odważy się napisać, jak Wam służy. Pozdrawiam serdecznie, cześć!